Partnerzy kanału: ELOCITY, Pstryk oraz FRANKO, ekspert wielkiego formatu. Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek gadżeciarski. Mam dzisiaj dwa produkty, które po prostu wymagały u mnie albo uzupełnienia, albo po prostu wymiany. Daję Wam też od razu link w opisie i tutaj pewnie na dole filmu również wyświetlę link do sklepu. O co chodzi? Wiele osób już pytało o tę poduszkę. Ona już, jak widzicie, nawet po kolorze, mimo że ja się myję oczywiście, <laughs> ale zmieniła swój kolor z jakichś tam różnych powodów. Nie wiem, czy ona się odbarwiła, bo była prana już kilkukrotnie i no, uznałem, że ma dosyć. Jest bardzo przyjemna pod tym kątem, że to jest taki zamszyk i ja nie chciałem absolutnie tego napisu, ale tak mi po prostu ją wysłano, więc trąca to latami 90., jak pamiętacie, jakieś były takie nakładki na zagłówki, takie kondony na zagłówki białe, właśnie z logo marki. <laughs> Nawet chyba mój tata miał coś takiego swego czasu, czy dziadek w Oplu było coś takiego. No w każdym razie dosłownie takimi latami 90. mi to trąca. Ale materiał jest bardzo przyjemny, inspirowany na pewno Mercedesem, S-klasą czy EQS-em, bo właśnie w EQS-ie takiej poduszki kiedyś, z takiej poduszki skorzystałem, właśnie robiąc jazdę próbną EQS-em i urzekło mnie to na tyle, bo to jest bardzo wygodne i przede wszystkim właśnie ten materiał też urzekł mnie na tyle, że zdecydowałem się to mieć i to mi na co dzień służy. Wchodzi tutaj pod kark i naprawdę zdaje egzamin. Ale właśnie z racji tej estetycznej po prostu zacząłem szukać rozwiązania podobnego, ale już po prostu nowego. I teraz, czekajcie, muszę sięgnąć tam, bo spadło mi to głębiej w aucie. Takie coś. Daję Wam oczywiście linka do tego, żebyście mieli dostęp konkretnie do tego egzemplarza, bo jest tych wersji naprawdę spora ilość. Najwięcej właśnie znajdziecie tych. I jedyna wada, którą tutaj z początku wyczułem, to jest to, że nie jest to ten zamsz, tylko jest to taka ekoskóra, ale uważam, że będzie to dużo łatwiejsze w utrzymaniu czystości. Właśnie w czyszczeniu nie będzie wymagało prania, tylko będzie wymagało ewentualnie przetarcia, jeżeli coś tutaj się wybrudzi. Jeśli chodzi o poziom miękkości, to jest tak naprawdę bardzo podobnie. Wymiarowo są też bardzo podobne te poduszki. Mam wrażenie, że ta w tej skórce, może dlatego, że jest to w tej skórce, jest to bardziej takie zbite, no to właśnie jest ta poduszka troszeczkę cieńsza. Ale zobaczmy, jak to wygląda.
Po prostu tymi paskami się to nakłada na zagłówek. Ja w ogóle dwie takie poduszki sobie teraz sprawiłem. Z tego względu, że żona oczywiście czasem chciała z tej poduszki mojej skorzystać i mi jej znowuż brakowało, więc no teraz będziemy mieli oboje. I to mniej więcej w tym miejscu ma być. Jedyny minus, jaki widzę, to ten, że to będzie z początku zimne, zwłaszcza zimą, ale myślę, że jak to się nagrzeje zaraz od karku, to będzie wygodnie. Oczywiście musi się ta poduszka też ułożyć, ale możemy ją sobie wyregulować, czy chcemy ją mieć bezpośrednio pod głowę, czy właśnie tutaj bardziej pod kark. Oczywiście kolory są też różne, bo są i czarne, i białe. No ja wziąłem z wiadomego powodu kolor biały. No, jest to bardzo wygodne. Oczywiście to już Wam pokazuję. Nie patrzcie na ten bajzel, proszę. Czekajcie, bo kamera nam tu zjeżdża. Dobra, działamy z drugą poduchą i zakładamy. No nie jest to nic skomplikowanego, jeśli chodzi o montaż. Są oczywiście paski, które można sobie ściągnąć, jak gdzieś tam jest za luźno Wam, ale jakiejś wielkiej komplikacji tutaj w montażu tego, jak widzicie, nie ma. No i tyle. I tak to wygląda. No jest to zdecydowanie mniej absorbujące i <laughs> zwracające uwagę, bo wygląda to trochę jak oryginał nawet z zewnątrz. Natomiast no zobaczcie, no poza tym, że kolor już swoją drogą, mimo prania, no to po prostu mniej trąca wioską lat 90. No więc taki gadżet numer 1 do Tesli. Uważam, że bardzo, bardzo przydatny. W moim przypadku bardzo się to sprawdza. Teraz druga rzecz. Czekajcie, znowu muszę sięgnąć, bo tutaj dzisiaj nagrywam sporo odcinków, jeden po drugim i po prostu gdzieś mam porozrzucane te gadżety po całym samochodzie, aczkolwiek jest to ostatni na razie, dzisiaj przynajmniej, z serii gadżeciarskich filmów. Już wiem, co źle zrobiłem dzisiaj, bo co to w ogóle jest? To są uszczelki, które niektórzy już z Was może widzieli. Są to uszczelki, które montuje się po prostu na drzwiach samochodu w różnych miejscach i służy to do tego, żeby ma być niby tam ciszej dzięki tym uszczelkom, ale ja już miałem takie coś w Tesli trójce. Nie wiem, czy od tego samego dostawcy to nawet nie było.
Ale widzę, że nawet po instrukcjach i po tych tutaj dołączonych tego jest kilka sztuk. Macie takie chusteczki z alkoholem pewnie jakimś, które służą właśnie do odtłuszczenia miejsca, w którym będziecie przyklejać uszczelki. One mają już oczywiście zamontowaną taką tasiemkę z klejem. No i ja już to miałem w trójce. Już dzisiaj też zamontowałem jedną uszczelkę, co zresztą może widzicie teraz na przebitkach, jak to wygląda. I tam możecie w ogóle różne zestawy kupić, łącznie z uszczelką na dach, której ja uważam nie potrzebuję, żeby ją tam wciskać, w te szczeliny w dachu, ale one mają po pierwsze zapewnić to, że będzie trochę ciszej w samochodzie. Ja mam znowuż dwa inne spostrzeżenia. Nie tyle, że jest ciszej w samochodzie, być może, ale ja tego nie mierzyłem, nie skupiłem się absolutnie na tym, ale są dwa bardzo ważne aspekty. Pierwszy, jak zamykacie drzwi, jak trzaskacie drzwiami, no to to jest katastrofa w Tesli, to kto ma ten, albo kto gdzieś zamykał drzwi w Tesli, to wie, te drzwi zamykają się jak w taczce, więc nie jest to najbardziej komfortowy dźwięk. Ale właśnie po założeniu tych uszczelek, ja Wam teraz nie będę tego prezentował, bo uszczelki są zimne, mają zimny klej. Ja to zrobiłem wcześniej, ogrzewając troszeczkę tę jedną uszczelkę, którą tam zakładałem właśnie na tych przebitkach, żeby ten klej był ciepły, bo to właśnie zalecam, żebyście nie robili tego w takich temperaturach jak dzisiaj, na przykład 5 stopni. Można, ale przede wszystkim najpierw nagrzejcie ten klej, czyli dajcie to naprawdę w ciepłe miejsce, żeby ten klej rozmiękł i lepiej się po prostu trzymał. Oczywiście również po odtłuszczeniu tutaj, czy jakimś innym środkiem, czy właśnie tym tutaj załączonym przez producenta. Macie opisane te uszczelki, każde, które jest prawe przednie drzwi, lewe przednie drzwi, co tutaj mamy? Prawe tylne drzwi. Tutaj mamy słupek B, czyli tutaj między drzwi, jak otworzycie drzwi kierowcy, to możecie też to przykleić właśnie taką, ono ma kształt taki, czekajcie, ja to rozpakuję, po prostu taki pełny kształt litery D. Ona jest zamknięta, więc tam nic do środka nie wchodzi. Macie taśmę 3M, więc nic taniego, nie jakąś tam chińską taśmę, tylko jest to 3M. I trzyma to naprawdę ok. Powiem Wam tak, no miałem ten właśnie zestaw w trójce wcześniej przed Y i naprawdę zdawało to egzamin. Drzwi się zamykały już naprawdę kulturalnie i absolutny numer jeden i powód, dla którego ja to kupiłem, to nie brudzenie się wnęk, bo to też jest katastrofa w Tesli. Też widzicie to teraz na przebitce, jak wnęka wygląda bez takiej uszczelki.
Więc wkładanie dzieci, czy jakkolwiek wsiadanie w jakimś płaszczu, no to na bank jesteście, czy ktoś wsiadający, czy wkładany do samochodu jest się urąbanym, zwłaszcza w jakichś ciasnych miejscach, no to nie dość, że urąbane jest dziecko, to urąbany jest jeszcze rodzic, który gdzieś tam się schyla do tego samochodu, ociera kurtką czy czymkolwiek o tę wnękę i jest dramat. Stąd właśnie te uszczelki i mówię Wam to z doświadczenia, to naprawdę działa i po otwarciu takich drzwi nie będziecie mieli problemu z brudzeniem się samemu o tę wnękę właśnie, która wcześniej była urąbana tym całym kurzem, błotem. Więc jest to dla mnie absolutnie powód numer jeden, dla którego właśnie na te uszczelki znowu się zdecydowałem. I znowuż dopiero po 2 latach jeżdżenia tym samochodem, prawie 2 latach, dopiero przypomniałem sobie o tych uszczelkach i mówię, przecież kurczę, trzeba to mieć. Szkoda, że nie zrobiłem tego latem, bo latem one oczywiście lepiej się będą kleić z racji temperatury. Wtedy można sobie to w takim nagrzanym aucie zostawić. Ten klej naprawdę wtedy rozmięka i można bardzo, one się po prostu bardzo dobrze przykleją, te uszczelki. Ale zimą po prostu zachowując pewne kroki, pewną procedurę, też będzie się to trzymało bez problemu i ja to właśnie przy takich 5 stopniach zakładać będę, tylko właśnie najpierw te uszczelki troszeczkę będę ogrzewał pozostałe, bo na razie, tak jak mówiłem, nagrzałem tylko jedną. No i właśnie dla mnie numer jeden to niebrudzenie się tych wnęk, to jest absolutnie, no komfort jest zupełnie inny. Jak ten samochód w ogóle wygląda później, wiecie, macie umyte auto dookoła na przykład z zewnątrz, otwieracie te drzwi i znowu dalej próg jest urąbany, bo tam woda nie dochodzi, podczas mycia go przynajmniej. Nie jesteście w stanie go tak umyć. Musicie to ręcznie gdzieś tam później wytrzeć i robić to co mycie samochodu. No nie, no właśnie ta uszczelka jest po to, żeby ten problem raz na zawsze rozwiązać. No i oczywiście te dwie kwestie komfortu, czyli ciszej zamykające się drzwi, czy bardziej kulturalniej zamykające się drzwi. One z takim fajnym dudnięciem się wtedy zamykają, a nie z takim pustym dźwiękiem taczki. No i druga sprawa to właśnie troszeczkę lepszy komfort, jeśli chodzi o ciszę w samochodzie, bo rzeczywiście wytłumia wtedy ta uszczelka, bo ona jest dołem puszczona i też tutaj w tym miejscu przy słupku B i również przy słupku A jest po prostu samochód lepiej wyciszony, jeśli chodzi o dźwięki dochodzące czy odgłosy dochodzące od nawierzchni. Oczywiście wtedy zaczyna Wam się tutaj bardziej wyczulać ucho w tym miejscu przy szybie, no ale to jest charakterystyka samochodu z drzwiami bezramkowymi. Tak to po prostu wygląda. Mimo wszystko uważam, że za tą cenę, co ten gadżet kosztuje, Warto to po prostu, warto się w to zaopatrzyć. Nawet jeżeli trzeba by było to co roku gdzieś tam odnawiać, bo u różnych producentów te kleje różnie trzymają. No w moim przypadku w trójce ja jeździłem z tym 1,5 roku, kompletnie nic się nie działo, nic się nie odkleiło, nie musiałem absolutnie nic poprawiać, więc liczę na to, że tutaj również tak będzie. Także to też jest taki gadżet, który polecam, bo wiele osób jakby jest sceptycznych co do tego, ale ja właśnie spróbowałem to raz i uważam, że w każdej Tesli po prostu z racji przede wszystkim tego brudzenia się wnęk należy to zastosować. To tyle, bo chciałem takie dwa właśnie gadżety do Tesli Wam przedstawić. No, już jest to, nie jest to zimne, powiem Wam. Myślałem, że będzie gorzej. Jest ok. Jest naprawdę ok. Mięciutko, tak jak ma być. Także mogę polecić ten gadżet jak najbardziej. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!